Któż jak Bóg? Ogród oliwny, dziwne miejsce, miejsce, w którym Jezus będzie się modlił do Ojca przed męką. To właśnie ogród oliwny ujawnia nadchodzący kryzys. Wspólnota Jezusa będzie wystawiona na próbę. Słowa, które skieruje do uczniów, jednej godziny nie mogliście czuwać, brzmią jak przestroga dla każdego z nas. Jednej godziny? Na całe 3 lata głoszenia jednej godziny nie byliście w stanie czuwać? Ale ogród oliwny to tylko preludium do tego, co zaraz się wydarzy, do pojmania Jezusa, do Jego niesprawiedliwego osądzenia, a wreszcie do okrzyków ukrzyżuj Go i śmierci. Jezus daje do zrozumienia swoim uczniom: nadeszła godzina, o której wam mówiłem. Godzina mojej męki, a dla was? A dla was godzina, w której uciekniecie. Godzina antyświadectwa, waszego antyświadectwa. W kryzysie każda mała rzecz się liczy, jak mówi Orwell. I wydaje się, że apostołowie, którzy nie byli w stanie wytrwać jednej godziny, w oczach Jezusa nagle widzą coś zupełnie nowego, że nie przeszli próby, że dali antyświadectwo. Jedna godzina, jedna mała godzina w momencie kryzysu okazała się kluczowa. Tak jak w momencie powołania, tak też w ogrodzie oliwnym i w tym wszystkim, co się wydarzy później, każdy z apostołów wydaje się być inny. Jeden zrzuca z siebie prześcieradło i biegnie między drzewami, drugi chwyta za miecz, trzeci patrzy i nie dowierza, a wreszcie jeden z nich przychodzi do swojego mistrza i pocałunkiem go zdradza. Każdy z nich zapewne też inaczej zareaguje na wieść o śmierci Chrystusa. I można zadać sobie pytanie, gdzie jest Piotr, który obiecał oddać życie za Jezusa? Gdzie jest Andrzej, zachwycony przyjściem Mesjasza na ziemię? Gdzie jest Bartłomiej, który uznał Jezusa za króla i został nazwany Izraelitą bez podstępu? Gdzie jest Mateusz, który tak gorliwie poszedł za Jezusem i zostawił wszystko? Gdzie oni są? Gdzie oni są? Oto życie. Zaufaj komuś, a zostaniesz zdradzony. Nie zaufaj, a sam siebie zdradzisz.
To jest paradoks naszego życia, życia przy Jezusie. Ufamy i zdradzamy. Chcemy ufać sobie, a jednocześnie sami siebie zdradzamy. W tym wszystkim najbardziej dojrzały okazuje się najmłodszy z nich, święty Jan Apostoł. To on staje się wyrzutem sumienia dla starszych i doświadczonych. Bo mądrość, jak mówią, przychodzi z miłością, a nie z wiekiem. Jan, ten Beniaminek wśród wspólnoty apostołów, okazał się najdojrzalszy, chociaż ma najwięcej do stracenia, całe życie przed nim. Dojrzałość nie wyraża się gotowością na śmierć za słuszną sprawę, ale pokornym życiem dla niej. Jan chce żyć, chce żyć dla Jezusa, dlatego okazuje się dojrzały. Dlatego Jezus, widząc wolę życia, wolę życia Jana, oszczędzi mu męczeńskiej śmierci. Jako jedyny z apostołów umrze śmiercią naturalną. Tak jakby Pan Jezus chciał dać dowód na to, że kto straci swe życie, odzyska je na życie wieczne. I odwrotnie, ci wszyscy, którzy bali się o swoje życie i nigdy go nie stracili, na końcu pójdą tam, gdzie nie chcą, a poprowadzi ich zupełnie ktoś inny. Ciekawa rzecz, ale obojętność dla śmierci jest cechą umysłów dojrzałych. Człowiek dojrzały nie boi się śmierci. Natomiast pociąg do życia wiecznego, mówi o tym jedna z autorek, jest zapowiedzią nadchodzącej starości. Człowiek myśli o życiu wiecznym, gdy zaczyna się starzeć, gdy osiąga dojrzałość i śmierć właściwie staje się czymś dużo bliższym, niż się wydawało w młodości. Wróćmy jednak do apostołów, bo to oni są głównym bohaterem naszego rozważania. Ciekawe jest to, że nawet po zdjęciu z krzyża, kiedy wydaje się, że sytuacja została opanowana, bo już nic więcej wydarzyć się nie może, nie znalazł się nikt. Na pogrzeb Jezusa nie przyszli Jego uczniowie. Nie zdobyli się nawet na to, żeby przyjść na pogrzeb własnego mistrza. Zresztą dobrze pamiętamy film Chłopaki nie płaczą. Rzeczywiście chłopaki nie płaczą, ale mężczyźni chyba już mogą.
bo udowodnili, że potrafią, jeśli trzeba, że są twardzielami. To był moment, kiedy trzeba było zapłakać nad śmiercią Chrystusa i nie wolno było się zamknąć w domu. Zapłakać nad śmiercią własnego mistrza. Dlatego tak szybko wspólnota apostołów się rozproszyła. Nagle znika Tomasz, o wielu apostołach w ogóle nie słyszymy. Uczniowie, ci, którzy byli najbliżej, okazali się nowicjuszami. Gorliwcy, synowie gromu, okazali się tchórzami. Bo kiedy nie ma się czego bać, to tchórz może być tak samo odważny, jak każdy inny. Na koniec naszej refleksji warto się odnaleźć w postawie apostołów. Czym różnią się moje deklaracje względem Jezusa od tego, w jaki sposób Jezusa traktuję? Czy przyszedłbym na Jego pogrzeb? A może bałbym się opinii, bałbym się żołnierzy, a może bałbym się spojrzenia Matki Najświętszej i pytania, które by mi zadała. Gdzie byłeś? Gdzie byłeś, kiedy umierał mój syn?
Gorzkie żale przybywajcie, serca nasze przenikajcie, serca nasze przenikajcie. Rozpłyńcie się me źrenice, toczcie smutnych łez krynice, toczcie smutnych łez krynice. Słońce, gwiazdy omdlewają, żałobą się pokrywają, żałobą się pokrywają. Płaczą rzewnie aniołowie, a któż żałość ich wypowie?
A któż żałość ich wypowie? Opoki się twarde krają, z grobów umarli powstają, z grobów umarli powstają. Cóż jest, pytam, co się dzieje? Wszystko stworzenie truchleje, wszystko stworzenie truchleje. Na ból męki Chrystusowej żal przejmuje bez wymowy, żal przejmuje bez wymowy. Uderz, Jezu, bez odwłoki w twarde serc naszych opoki, w twarde serc naszych opoki. Jezu mój, we krwi ran swoich obmyj duszę z grzechów moich, obmyj duszę z grzechów moich. Upał serca swego chłodzę, gdy w przepaść męki Twej Gdy w przepaść męki Twej wchodzę.
W tej ostatniej części będziemy rozważali, co Pan Jezus cierpiał od chwili ukoronowania aż do ciężkiego skonania na krzyżu. Te bluźnierstwa, zelżywości i zniewagi, jakie mu wyrządzono, ofiarujemy za grzeszników zatwardziałych, aby Zbawiciel pobudził ich serca zbłąkane do pokuty i prawdziwej życia poprawy oraz za dusze w czyśćcu cierpiące, aby im litościwy Jezus krwią swoją świętą ogień zagasił. Prośmy nadto, by i nam wyjednał na godzinę śmierci skruchę za grzechy i szczęśliwe w łasce Bożej wytrwanie.
Duszo oziębła, czemu nie gorejesz? Serce me czemu całe nie truchlejesz? To czy Twój Jezus z ognistej miłości krew w obfitości, ogień miłości, gdy go tak rozpala, sromotne drzewo na ramiona zwala. Zemdlony Jezus pod krzyżem uklęka, jęczy i stęka. Okrutnym katom posłusznym się staje, ręce i nogi przebić sobie daje. Wisi na krzyżu, Ból ponosi srogi, nasz Zbawca drogi. O słodkie drzewo, spuśćże nam już ciało, aby na Tobie dłużej nie wisiało. My je uczciwie w grobie położymy, płacz uczynimy. Oby się serce we łzy rozpływało, że Cię, mój Jezu, sprośnie obrażało. Żal mi, ach, żal mi, ciężkich moich złości dla Twej miłości. Niech Ci, mój Jezu, cześć będzie w wieczności za Twe obelgi, męki zelżywości, któreś ochotnie Syn Boga jedyny cierpiał bez winy. Jezu, od pospólstwa niezbożnie, jako złoczyńca złotry porównany, Jezu mój kochany. Jezu, od Piłata niesłusznie, na śmierć krzyżową za ludzi skazany, Jezu mój kochany.
Jezu, srogim krzyża ciężarem na kalwaryjskiej drodze zmordowany, Jezu mój kochany. Jezu, do sromotnego drzewa przytępionymi gwoźdźmi przykowany, Jezu mój kochany. Jezu, jawnie pośród dwóch łotrów na drzewie hańby ukrzyżowany, Jezu mój kochany. Jezu, odstojących wokoło i przechodzących szyderczo wyśmiany, Jezu mój kochany. Jezu, bluźnierstwami od złego współwiszącego łotra wyszydzany, Jezu mój kochany. Jezu, gorzką żółcią i octem w wielkim pragnieniu swoim napawany, Jezu mój kochany. Jezu, w swej miłości niezmiernej jeszcze po śmierci włócznią przeorany, Jezu mój kochany.
Jezu, od Józefa uczciwie i Nikodema w grobie pochowany, Jezu mój kochany. Bądź pozdrowiony, bądź pochwalony, dla nas zmęczony i krwią zbroczony, bądź uwielbiony, bądź wysławiony, Boże nieskończony.
Ach, ja Matka boleściwa, pod krzyżem stoję smutliwa, serce żałość przejmuje, serce żałość przejmuje.
O Matko, niechaj prawdziwie, patrząc na krzyż żałośliwie, płacze z Tobą rzewliwie. Płaczę z Tobą rzewliwie.
Już ci, już moje kochanie, gotuj Się na konanie, toć i ja z nim umieram. Toć i ja z nim umieram.
Pragnę, Matko, zostać z Tobą, dzielić się Twoją żałobą śmierci Syna Twojego. Śmierci Syna Twojego. Zamknął słodką Jezus mowę, już ku ziemi skłania głowę, żegna już matkę swoją. Żegna już matkę swoją. O Maryjo, Ciebie proszę, niech Jezusa rany noszę i serdecznie rozważam, i serdecznie rozważam. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Przez bolesną mękę naszego Pana i Zbawiciela niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Któż jak Bóg?
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.